Hej, w, kol Hej, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał jednej minuty. Albo te podejście.
Te. Y.
Idzie tam. Szybko.
Nie widzę. O, książka!
Jakiś numer dziewięć.
Właśnie nie wiem. Wziąłem książkę i mi też pisało dziewięć.
I idzie w moim kierunku. Schowałem się do szafy może.
No. Co to jest?
Obok mnie przychodził. Szybko się schowałem znów.
W szafie?
No znów się na chwilę schowałem, bo byłem schowany, wyszłem na chwilę, żeby zobaczyć, gdzie on jest i on był obok mnie.
On jest właśnie obok mnie.
Bo już obok... Ty widzę kłódkę, to pięćdziesiąt jeden.
O, książka. Kolejna książka.
A ile tego trzeba znaleźć?
Nie mam pojęcia. Na razie próbuję, próbuję przetrwać.
Chowam się. Co? Muszę jakieś E klikać, dobrze. I Q.
To jest jak Friday Night Funkin'. Chyba.
Sprzedanie funkin.
Real. No.
Nie! Zabił mnie, ale to jest głupie.
To spróbuję to przejść, okej? Czy zginąć?
Próbuj przejść. Jeszcze chwilę.
Gdzie on idzie, gdzie on idzie?
Mogę zrobić za trzydzieści bobuksów. Mogę to zrobić, kiedy ci się uda. Może to przejść.
No, jeśli mi się uda, jeśli mi się uda.
No, kiedy ci się uda.
Dobra.
Ja bym się już obsrał i bym uciekał.
E.
Dobra, muszę się rewajwować.
Nie, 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 nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Dobra, czekam. Bo niby się yy, skończył czas, ale jest. Jeżeli chcesz to kupić, bo kliknąłem to i mogę poczekać.
No chyba wszystkie figury.
On mnie nie widzi, nie? Chyba. Nie?
Chyba.
Y.
Dobra, próbuję to otworzyć.
Czekaj, patrzę. Y. Jezu. Co to jest?
Ile ci tego brakuje?
Właśnie nie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba tyle potrzebuję, nie?
To masz siedem. Masz dziewięć, osiem, siedem, sześć, sześć, pięć.
E, trzy to... To gówno. Cztery to kółko.
U mnie jest inaczej.
Nie mamy kwadratu.
U mnie yy, kółko to osiem.
Nie mamy kwadratu. Muszę chyba na dół iść.
A no rzeczywiście jednego ci brakuje. No, ani jednego nie znalazłem. Ja próbowałem szukać i ja nic nie znalazłem. Mm.
Mm, to co próbu-, próbuję robić?
No.
No nie wiem. E, to coś. Dziewięć chyba. Nie wiem. Dziewięć. Dziewięć, siedem. Pięć. Nie wiem. Pięć. E, kółko. Osiem. Teraz spróbuję tak. Nie. Czekaj. To napiszę. E, dziewięć, siedem, pięć, osiem. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dziewięć, siedem, pięć, osiem, jeden.
Dziewięć, siedem, pięć, osiem, dwa, dziewięć, siedem, pięć. On jest obok mnie?
Nie wiem, bo ja nie mogę przykręcać, bo inaczej bym już nie mógł się w ogóle zrewajwować. Ale pewnie przychodzi dużo obok ciebie i cię po prostu nie widzi. Tam widzę książkę na, tam jakąś, chyba.
No, czyli chyba... Ale która jest taka jasna, nie?
No, czyli nie wiem, jakaś jasna. A jakieś partikle wydaje?
Musi być taka jasna. Znaczy nie wydaje particle, po prostu jest jasna i tak wystaje trochę, nie? Z bookshelfu.
Em, było po prostu na biurku, widziałem.
A to nie, to, to jest ten, to jest ta kartka, którą już mam.
Wow. siedem minut tego pokoju.
Jezu, i pomyśleć, że ludzie tu grę speedrunują, nie?
No.
Mam.
Gdzie?
Jakąś książkę zdobyłem, nie?
No, kwadrat sześć.
Jest osiem, nie? Teraz tego.
No, osiem. A ile potrzebujesz? dziewięć?
Co on robi?
A ile tego potrzebujesz?
Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia.
A jak to wygląda, że nie masz pojęcia?
Nie, chyba teraz muszę tam wrócić, nie? Bo tam chyba jest safe spot, nie? On tam mnie w ogóle nie może zabić, nie? Przecież tyle razy mnie nie zabił, co nie?
No, bo tam obok ciebie przychodził ciągle. By cię zauważył bez problemu, myślę.
O kurwa. To jest za straszne. Co on robi? Co on kurwa robi? Co on robi? Co?
Rip.
On ma jakiś A D H D! Jak on jest? Figier.
Dlatego to gra jest bardzo świetną grą!
Czekaj, mogę się, czekaj, mogę się zrewajwować. Albo nie, nie opłaca się.
Ja już wyszłem. I tak.
Dobra, to. W ogóle wafle <laughs> spingował. Ech.
Nie wiem, ju- jutro możemy spróbować, nie? Jeszcze raz. Ale daleko doszliśmy, nie?
A, jeśli chcę próbować więcej razy, to jest
Tak.
sto dziesięć najnudniejszych gier
Na Roblox.
na Roblox.
Number one. Pet Simulator. Number two. Doors. Dalej gramy? Doors? Czy coś innego?
No, e, dobra, spróbuję wejść. Tu. Świetną grę!
W jaką grę? W jaką grę?
Ej, najlepsza gra ever!
Tak. Najlepsza. Real. Lol.
Która ma głupie... Są dwa, są trzy dobre mapy do wybierania i jest jedna z bajka, że wybiera tu najgorszą. Bo to jest Evade!
Iwe. Najlepsza gra.
No oczywiście, że jest Maze! Najgorsza mapa w grze, najbardziej jej nie lubię. Bo to jest Evade! Druga najgorsza mapa to jest Piask.
Co to jest?
Że jest ma mapa jakaś ultra mała, gdzie jest o piasku i jest, są nudy.
Małpa jest goofy ja. O siema, Wojtek. Aha.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
Zgubiłam mapa, mówię.
Kto zginął?
Ktoś, kto, kto mógł być zrewajwowany, ale nikt nie lubiał i nikt go nie rewajwował.
Siema.
Dżidża, dżidża, lita, sang.
Dzidzia sam. O, wygraliśmy.
Ale to było trudne. Mam nadzieję, że będzie wybór map. Bo są dużo nowych map, ale oni i tak ich nie wybiorą. Wybiorą Maze. O, Dark Facility dawaj. To jest ta mapa chyba nowa. A jak nie jest i tak nowa, to jej nie widziałem.
No czemu oni biorą jakieś ruiny słabe?
No nie no. Zobacz, to jest...
Te dzieci, zobacz na ich awatary.
No to są, to są awatary yy, czwartoklasistów i trzecioklasistów, i drugo i pierwszoklasistów.
Tak. I drugą. Zobacz, on ma, on ma, on ma chill face, ale tylko nubek, nie?
Dobra, i tak to nie jest aż tak zła mapa.
No przynajmniej nie jest nubek.
O, noc! Dobra, ta mapa wygląda pięć razy lepiej w noc, bo ja tą mapę grałem, ale w noc...
Ona jest
Nie wiem, czemu wszystkie mapy nie są w noc.
A co tam można kampić sobie?
W ogóle z tego w tej grze brakuje? Najlepsze mapy nie są wybierane!
No.
W sumie to jest na, na całkiem mapa, ale... Eee, The Facility wyglądało cool. Hala? Find the key. Disco exit entrance.
Ta mapa jest trochę mała.
Jakiś kotek go złapał. Jak on wygląda?
Ale jest jeszcze ma jedna mapa, gdzie jest y, pieskowa, gdzieś jest ciemniejsza. Jest mniejsza i gorsza.
Jakiś głupi na sobie. Oh my god, Squidward!
Skyward. Stop my family.
Ten Squidward ma jakiś A D H D.
Stop my family from sex.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
No i git.
Nie git, nie git, nie git.
Mapala.
E, właśnie kogoś zabił obok mnie.
No i git. O, widziałem cię, poczekaj.
O! O!
Poczekaj.
Squidward!
Widziałem cię!
Siema!
Nie! Elgato!
Wojtek, czemu to są melony?
Elgato zabił moją żonę.
Czemu to są melony? Czemu z tego typa wychodzą melony? Co mu jest?
Nie wiem, on jest arbuzem.
Co Kurde. Ale się bawię.
Ginę, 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 ginę.
O! Ja na boksa wszedłem.
Ta osoba z partyklami arbuzowymi jest lertem. Tak trochę. Bo wybrała tą mapę.
No, bo ta mapa jest słaba ogólnie.
Ale i tak jest lepsza niż Maze i, i na pieskowa mapa. I niż Four Corners jest na pewno lepsza.
Oni nas nie uratują, oni mają jakieś A D H D, nie?
No.
I to jak wy tutaj umieracie, nie?
A ty zginąłeś?
No.
Ja też teraz.
Ja sobie porobię matematykę, a ta zadanie z matematyki, nie? Dobra, czteriesta razy siedemset.
Tcho, został Source jakiś tylko.
Wojtek, ile to jest czterysta razy siedemset?
I bez mura. Skyward Elgato.
W ogóle zobacz czat. Zwariowany, my, Wojtek, ja, Wojan.
Zwariowany!
Zwariowany. Real.
Okej.
Z mózga.
Okej. Okej.
Ale fan, nie?
O my god, Renejka. Elgato kogoś za... Elgato zabił kogoś.
<laughs> Jaka to? Dobra, ile to jest czterysta razy siedemset? Bo ja nie wiem.
O, zabił kolejną osobę Elgato.
Dobra. E, to będzie siedem tysięcy? siedem tysięcy
Nagrywam mapę!
sto czterdzieści tysięcy? dwadzieścia osiem tysięcy. Essa z tej matematyki.
Nagrywam mapę.
Za łatwa jest matematyka ogólnie.
Dobra, nie chce mi się znów pisać, się nagrywam. Nagrywam.
Nagrywam.
Grasz live? Grasz? Grasz live? Live grasz?
No dobra.
Gdzie jest zwariowany? Szukamy zwariowanego. Mówię, mówię.
Biję dopiero teraz. Mnie nie było.
A. O, siema! Buga, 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 buga.
Zobacz. Tutaj nas nie było. Gdzie to jest? My chyba byliśmy w jednym miejscu ciągle, byliśmy kółka, a teraz mnie nie było. Są to specjalne rundy, gdzie jest ciekawiej, bo mogą być cztery nextboty i inne, i nie można skakać. To akurat nieciekawe. To był Piotr Gryf? Piotr Gryf! Jakiś nerd.
Złapali. Co jest?
Piotr Gryf mnie goni.
Ej, ej, bo ja, bo ja se kampię, nie? Ja se kampię.
A gdzie?
<laughs> Ja sobie robię matematykę.
Piotr Gryf mnie goni!
Nikogo to. Ja se kampię.
Nie to.
<laughs> Beka. Dobra. E,
Ej, bo tutaj wejście do tej, ten, tej świątyni, ale tam jest zablokowane.
o, kto zginął?
Blisko mnie. Piotr Gryf!
Peter Griffin?
Piotr Gryf mnie znów goni.
Peter Griffin.
To, to jest Piotr Gryf.
O, siema! <laughs> Peter Griffin, reality check. Peter Griffin cię goni.
A gdzie ty jesteś?
No tutaj, na tym, na tym kamyczku. Siema. Ja sobie w kampie, nie? Dawaj, wskakuj. Ja sobie robię matematykę, nie? <laughs> Siema.
Jo.
No fajnie, nie? Nie zabiją nas. Chyba. Nie wiem.
Zobaczymy, jak każdy zdechnie.
Tak. <laughs> Nas to nie obchodzi. My sobie robimy, kurde, zadania domowe e, ze szkoły. Nie, dobra. E,
Do mnie Antek pisał. Nie, nie robię live.
dwadzieścia sześć tysięcy. czterdzieści sześć tysięcy. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. O kurde, co? sześćdziesiąt dziewięć tysięcy?
No git.
No i git, fajna matematyka, nie? Gdybym tylko było
E, jest pusto. Może, może zobaczymy, co, jak, co jest u Nextbotów.
Ej, chyba nie jest pusto.
Prawie bym spadł, zobacz.
<laughs> Ja słyszę chyba Nextbota. Jest tam?
Nie wiem.
O dobra, żyje się ma. Ja sobie robię matematykę na chillku.
Gdzie ty poszłeś?
Dalej jestem tutaj, nie?
Ty se graj, nie, ja sobie skończę matematykę i dołączę do ciebie, okej? A, B, C, a teraz C.
Dobra.
Ile się doda C?
I tej ktoś.
Wojtek, matematyka w szóstej klasie jest zbyt easy. Bez mózga! Musimy ładować bez mózga!
Bez muga.
Nie, be, nie, Peter Griffin mnie złapał!
I akurat na samym końcu pech.
I love the lightning.
Kurde. Siema.
Dobra, kończę odcinek, bo następnego odcinka pa.